Cześć, witam Cię na moim kanale poświęconym makijażowi permanentnemu. Nazywam się Karolina Kupczak i pigmentacją zajmuję się od pięciu lat. Poza tym jestem właścicielką salonu i centrum szkoleniowego K W Beauty. Ten filmik przeznaczony jest dla kobiet, które zastanawiają się nad makijażem permanentnym, ale nie są do końca przekonane i mają jakieś obawy. Pokażę Wam cały zabieg i omówię kilka faktów i mitów. Koleżanki z branży, które właśnie mnie oglądają, jeśli jesteście zmęczone ciągłym odpowiadaniem na pytania klientek, czy to boli, czy po zabiegu będę mogła wyjść do ludzi, możecie również udostępnić filmik na swoich profilach jako informator zabiegowy. Zanim umówisz się na wizytę, pamiętaj, by zapoznać się z przeciwwskazaniami. To bardzo ważne, czasem jedna mała czynność, taka jak wypicie kawy w dniu zabiegu lub zażywanie leków przeciwbólowych, uniemożliwia wykonanie go. No właśnie, co z tą kawą? Kofeina zawarta w kawie zwiększa przepływ krwi, przez co reakcja na skórze może być znacznie większa. Na przykład mogą pojawić się małe kropelki krwi lub znaczna opuchlizna. Jeśli klientka nie wyrazi zgody na wykonanie zdjęcia, my tak naprawdę mamy prawo odmówić zabiegu. Pamiętajcie, że wykonanie zdjęcia przed i po stanowi dokumentację medyczną. Inną kwestią jest zgoda na udostępnienie wizerunków w mediach społecznościowych. Po dokładnym wypełnieniu karty i wykluczeniu wszystkich przeciwwskazań zapraszamy klientkę do gabinetu. Mimo powszechnie dostępnych informacji w internecie tłumaczymy cały zabieg od A do Z i bierzemy pod uwagę preferencje klientki dotyczące kształtu i koloru. Rysunek wstępny to ważny etap zabiegu. Może wydawać Ci się, że wszystkie kształty brwi wyglądają tak samo, lecz nic bardziej mylnego. Kształt dobieramy indywidualnie do naturalnej linii brwi, rysów twarzy, kształtu oka, a nawet nosa. Oczywiście istnieje pewien przyjęty kanon piękna, dzięki któremu musimy zachować odpowiednie proporcje, tak by brwi wyglądały korzystnie dla twarzy. Nie chcemy, by makijaż permanentny sprawił, że klientka będzie wyglądała na złą czy zmęczoną. Wielu z Was brakuje włosków na końcówkach brwi i zależy Wam, by maksymalnie je przedłużyć. Pamiętajcie, że krótsza końcówka optycznie otworzy oko, a długa pogłębi efekt opadającej powieki. Nie wyobrażam sobie przystąpić do pracy bez wykonania rysunku wstępnego i uważam, że jest to obowiązek każdej linergistki przed wykonaniem zabiegu. Klientka musi sprawdzić go przy lusterku i zatwierdzić. Stanowisko powinno zostać odpowiednio przygotowane, tak by zabieg był w stu procentach sterylny. Cartridge, czyli ten plastikowy moduł, w którym znajduje się ta malutka igiełka, jest jednorazowy, natomiast urządzenie, w którym wykonujemy zabieg, musi być zabezpieczone specjalną folią. Ok, zaczynamy zabieg. Widzicie tą igłę? Mhm, pewnie w Waszej głowie od razu pojawia się pytanie, ciekawe czy to boli. W mojej skali bólu makijaż permanentny zajmuje piąte miejsce. W tym rankingu na prowadzenie wysuwa się poród naturalny i depilacja laserowa. Wiele klientek określa to uczucie jako denerwujące drapanie po skórze. Ale pamiętajcie, nie jest to masaż relaksujący, bo mimo wszystko jest to zabieg z przerwaniem ciągłości naskórka. Wiele z Was zapewne zastanawia się, a czym tak naprawdę różni się ten cały makijaż permanentny od tatuażu?
Różni się głębokością pracy. Podczas zabiegu pracujemy bardzo płytko, więc nie pojawia się nawet krew. W porównaniu do tatuażu, który wykonany jest bardzo głęboko i zostaje z nami do końca życia, prawidłowo wykonany makijaż permanentny powoli zaczyna zanikać po upływie roku, czasem półtorej. No dobrze, ale czy istnieje możliwość podania znieczulenia? Zaobserwujcie, jak podczas zabiegu rozmawiam z klientką. Żartuję, śmiejemy się, a zabieg wykonywany jest całkowicie bez znieczulenia. Czy widzicie krew chlapiącą po ścianach, folię malarską rozłożoną na ziemi i pielęgniarkę, która uciska brwi podczas krwawienia? No nie, więc nie taki straszny diabeł, jak go malują. Każda linergistka posiada w swoim gabinecie tak zwane żele relaksujące, które może użyć na życzenie klientki podczas zabiegu. Ale zdradzę Wam nasz branżowy sekret. Bardzo się z nimi nie lubimy. Utrudnia nam on pracę i ma wpływ na gojenie się i stabilizację pigmentu. Dlatego jeśli nie czujemy takiej potrzeby, staramy się ominąć tą czynność. I gotowe! Zapewne połowa z Was pomyśli teraz, ale ładne, mam nadzieję, że takie zostaną. A druga połowa, o nie, to chyba tak nie zostanie. Chcąc, nie chcąc, drogie panie, niektóre z Was na pewno będą rozczarowane, ponieważ podczas gojenia naskórek złuszcza się, przez co wygojony makijaż zazwyczaj jest jaśniejszy o około pięćdziesiąt procent. Wiele z Was pyta, czy na zabieg należy przyjść całkowicie bez makijażu. Przed zabiegiem odpowiednio zmywamy miejsce poddane pigmentacji i jej okolice, a po doprowadzamy skórę do ładu. Spokojnie, my też jesteśmy kobietami i też chodzimy na różne zabiegi i niekoniecznie chciałybyśmy, by nasze zdjęcia bez makijażu lub co gorsza z rozmazanym makijażem krążyły po sieci. Czy należy wziąć zwolnienie lekarskie i nie opuszczać domu przez siedem dni? W przeciwieństwie do makijażu permanentnego ust, gdzie ta opuchlizna naprawdę może być spora, na brwiach jest praktycznie niewidoczna. Może mieć jedynie mały wpływ na kształt, przez co brwi mogą wydawać się minimalnie grubsze niż rysunek, który zaakceptowałyście. Jak dbać o makijaż permanentny po zabiegu? Myślę, że w tym wypadku najlepszym źródłem informacji nie będę ja czy internet, tylko osoba, u której wykonujecie zabieg. Pamiętajcie, że jest to jej obowiązek udzielić Wam wszystkich informacji. Większość linergistek zaleca gojenie na sucho, czyli całkowicie bez smarowania. Inne preferują gojenie ze smarowaniem maścią. Myślę, że najlepiej dobrać to indywidualnie do potrzeb skóry. Niemniej jednak bardzo ważne jest, by przemywać brwi raz dziennie wacikiem z przygotowaną wodą i uważać, by nic nie dostało się do tych miejsc, na przykład makijaż lub płyn micelarny. Dzięki za oglądnięcie. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej ciekawostek z branży beauty, już wkrótce pojawią się na moim kanale. Subskrybujcie!